Cześć. Witaj. Bardzo dobrze Cię widzieć. Cieszę się ogromnie, że jesteś tutaj ze mną. Witam Cię w mojej przestrzeni, w naszej wspólnej przestrzeni. Tym razem to miejsce, z którego tworzę ten filmik dla Ciebie, jest moim miejscem bardzo szczególnym. A mianowicie witam Cię w moim gabinecie, w którym przyjmuję na co dzień. Postanowiłam zmienić troszeczkę okoliczności, że tak powiem, nagrywania tego filmu, żeby była też pewna różnorodność. A zatem witam Cię dzisiaj w Sopocie, w miejscu moim ukochanym, w miejscu, gdzie dorastałam, w miejscu, gdzie mam tutaj rodzinę. I tutaj z miejsca oczywiście pozdrawiam bardzo ciepło, wysyłam moc wspaniałych myśli dla mamy i brata, którzy teraz na pewno oglądają mnie, bo zawsze czekają na filmiki ze mną. Ale witam Cię też bardzo szczególnie, dlatego że dzisiaj powiemy sobie o takiej bardzo ważnej rzeczy, jaką jest wolny wybór. Dzisiejszy filmik ma tytuł, w zasadzie nosi tytuł Wolny wybór a wróżby. I chciałabym dzisiaj troszeczkę Tobie o tym opowiedzieć, a mianowicie powiemy sobie o trzech krokach do tego, jak połączyć wizytę u wróż-, u wróżki z wolnym wyborem. Więc rozpoczniemy dzisiaj naszą rozmowę na temat tego, czym jest wybór, jak ja rozumiem wybór i jak ja rozumiem wolny wybór. Mam nadzieję, że Ty też powiesz coś od siebie, mam nadzieję, że nawiążemy dialog, mam nadzieję, że też chciałabyś, chciałbyś powiedzieć coś więcej na ten temat. Także oczywiście zachęcam do komentowania tego filmu, dlatego że to miejsce, to miejsce na YouTubie tworzymy wspólnie, zarówno Ty, jak i ja. Tworzymy nasz świat. Jest to świat, który ma być dla nas, tak jak powiedziałam już kiedyś wcześniej, bezpieczną przystanią. Ma być to miejsce, w którym czujesz się dobrze, w którym czujesz się spełniony, spełniona i w którym czujesz się zrozumiany. Bardzo Wam dziękuję za te wszystkie listy, które do mnie piszecie. Przepraszam, że jeszcze nie na wszystkie odpowiedziałam. Wielu z Was, wiele z Was ogólnie pyta, kiedy jakiś pierwszy event, kiedy jakieś pierwsze szkolenie. Słuchajcie, Mamy czas. Ja planuję gdzieś wiosną ruszyć z ofertą szkoleń, planuję wiosną ruszyć z ofertą, z ofertą też wyjazdową. Natomiast dajcie mi jeszcze chwileczkę, ja to wszystko sobie muszę w mojej głowie ułożyć. Natomiast na pewno tak będzie, więc ten rok też jest takim przełomem dla nas i takim właśnie pierwszym wyjściem do przodu. Słuchajcie, więc dzisiejszy tytuł jeszcze raz, wybór, wolny wybór, a wizyta u, u wróżki. Trzy kroki do tego, jak to połączyć razem. Słuchajcie, czym jest w ogóle wolny wybór? Powiedzcie mi, co Wy uważacie. Ja przygotowałam się troszeczkę merytorycznie, przygotowałam się też, że tak powiem, z takim materiałem słownikowo-książkowym. No i generalnie dochodzę do wniosku, że wolny wybór jest w każdym z nas. Że nasze życie samo w sobie jest nośnikiem wolnego wyboru, bo to my wiemy, że chcemy być tu i teraz. Wolny wybór jest też pewną domeną naszego ludzkiego istnienia. Bez wolnego wyboru e, nie ma naszego życia, dlatego że jedynymi osobami i jedynymi kreatorami naszego ludzkiego bytu, e, oczywiście tuż po przyjściu na świat, już jesteśmy my. I to my mamy pełen wpływ na to, co nam się w tym życiu właśnie zadzieje, e, coś jakby, jakie sytuacje w naszym życiu będą miały miejsce. Bo wpływ mamy przede wszystkim na siebie i właśnie wolny wybór polega na tym, że my w świadomy sposób, świadomi też tego, co nas ogranicza lub nie, dokonujemy właśnie wyborów, które są naszą wolną drogą. I uważam, że wolny wybór możemy podzielić na wybór świadomy lub też nieświadomy czy podświadomy. Dlatego, że moi kochani, my bardzo wiele rzeczy i bardzo wiele wyborów dokonujemy w sposób podświadomy. Czyli sami nie wiemy dlaczego, ale coś nas kieruje do tego, żeby takiego wyboru podjąć. I tutaj właśnie nasza podświadomość bardzo często się odzywa i, że tak powiem, kieruje nami. Więc rozpoczęłam generalnie od tego, że wybór jest bardzo naturalną częścią naszego ludzkiego bytu i słuchajcie, wolny wybór jest też wolną wolą. I to też chciałam bardzo mocno podkreślić, to też chciałam bardzo mocno dzisiaj zaznaczyć i zgodnie z prawami jakiejkolwiek religii, bo możemy, jedni z nas mogą wierzyć w religię tradycyjną katolicką, inni w inną, natomiast zgodnie z takim naszym prawem, takim ogólnie powszechnym w religii i prawem katolickim, bo tutaj pewnie większość z nas gdzieś tutaj w naszym kraju Najwięcej religii, które wyznajemy, no to właśnie jest pewnie katolicka religia, chrześcijańska, ale wiele osób gdzieś uważa, że nie podporządkowuje się żadnej religii. Natomiast myślę, że najważniejszą rzeczą jest nasza wolna wola. I mówię o tym nie bez powodu, dlatego że wolny wybór to jest też właśnie ta wolna wola. I e, najgorsze, co można zrobić drugiej osobie, to zabrać jej wolną wolę. Czyli pamiętajmy o tym, że my mamy naszą własną wolną wolę i my ją możemy wykorzystać w taki sposób, jak sobie życzymy, nie naruszając, że tak powiem, praw tej drugiej osoby. Bo to, jak my widzimy życie danej osoby, może się kompletnie, że tak powiem, nie pokrywać z tym, jak ta druga osoba widzi swoje życie. Więc wolny wybór jest bardzo ważny, wolna wola również. I dlaczego powiedziałam o religii? Dlatego, że największą taką nieścisłością i największą, największą niezgodnością, jaką można zrobić, to jest zabrać komuś wolną wolę. Pamiętaj, możesz poradzić, możesz powiedzieć, co czujesz, możesz, e, powiedzmy, być pewnym drogowskazem, ale druga osoba e, zrobi po swojemu. Zatem e, to tak tytułem wstępu. E, skoro mówimy o wolnym wyborze, skoro mówimy o tych trzech trikach, które e, można połączyć e, z tym, żeby zachować wolny wybór i chodzić do osób, e, które przepowiadają przyszłość, słuchajcie, to jest możliwe. To też nie jest tak, że e, idziemy do kogoś i ta osoba zawładnie naszymi myślami i ta osoba zawładnie naszą e, podświadomością i my już sami z siebie nic nie zrobimy. Słuchajcie, to tak nie działa. A więc przechodząc już do tematu clue, czyli wolny wybór a karty, czyli czy chodząc do wróżki można zostać w wolnym wyborze. Słuchajcie, oczywiście, że tak, ale wszystko jest sferą świadomości. I pamiętaj, że im bardziej jesteś świadomy, im bardziej jesteś świadomy, świadoma siebie, tym bardziej możliwe jest to, żeby słuchać siebie, słuchać tego, co podpowiada Twoja dusza, a jednocześnie chodzić gdzieś się poradzić. Więc chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, że mm, pomimo stereotypu, który się przyjął poprzez media, że nie możemy pójść do wróżki, dlatego że ona nam powie i nas tak zaprogramuje, że my nie będziemy w stanie już nic zrobić. Słuchajcie, pamiętajcie, to tak nie działa. Potraktuj wizytę u wróżki, wizytę u jasnowidza, czy nawet u numerologa, czy u astrologa. Potraktuj to jako wskazówkę, potraktuj to jako, e, jako swoją taką drogę, którą chciałbyś, chciałabyś pokonać w kierunku takiego spa dla duszy. Bo ja zawsze mówię, że e, taka wizyta To jest zawsze takie spa dla naszego serca, dla naszej duszy. Może niekoniecznie dla ciała, chociaż czasem ciało też daje nam wytchnienie. Już jeżeli nasz umysł się wyciszy, to ciało też. Natomiast taka wizyta na pewno jest takim spa dla Twojej duszy, więc pamiętaj, jeżeli decydujesz się na taką wizytę, jeżeli masz ochotę przyjść, potraktuj to jako taką swoją drogę i potraktuj to jako potrzebę. Nie traktuj tego jako jakiegoś takiego ograniczania Ciebie. Dlatego, że, i to chciałam podkreślić dzisiaj, że karty, przewidywanie przyszłości to nie jest ani matematyka, ani fizyka. Czyli jeżeli pójdziemy skorzystać, to nie jest tak, że na przykład po czterech czy pięciu dniach wszystkie te rzeczy, które zostały wypowiedziane na wizycie, wpadną nam na przykład przez kominek albo przez telewizor. To tak nie działa. Wróżby realizują się z biegiem czasu, ale pamiętaj, że Ty powinnaś, powinieneś też temu pomóc. Czyli jeżeli czujesz, że dana wróżba Tobie w pewnym sensie pomaga i Tobie pasuje, to robisz wszystko, żeby pomóc przeznaczeniu. Więc potraktuj właśnie taką wizytę u wróżki, u numerologa, u osoby, która zajmuje się takim światem, jako taką podpowiedź. Potraktuj to jako dobre i właściwe pokierowanie, a nie jako wyrocznie. Tak jak zresztą powiedziałam Wam już we wcześniejszym filmiku, na naszym wcześniejszym spotkaniu, nie ma czegoś takiego jak wyrocznia. To my sobie tą wyrocznię w głowie w pewnym sensie wyzna- wyznaczyliśmy, że ona jest i musi się coś takiego w naszym życiu zadziać, dlatego że e, jesteśmy zaprogramowani. Natomiast to my sami jesteśmy swoim sterem, żeglarzem, no i okrętem, jak to się mówi. Więc e, odpowiadając na pytanie, czym jest wolny wybór i jak połączyć ten wolny wybór e, właśnie z wizytą u wróżki, to powiem Tobie, że e, potraktuj wizytę u wróżki jako wizytę z własnego wyboru. Potraktuj tą wizytę jako, jako taką podróż w głąb siebie. Ja zawsze mówię, że wizyta u wróżki, wizyta u jasnowidza jest na pewno czymś więcej niż tylko wizytą psychologiczną, bo psycholog Ciebie wysłucha, porozmawia z Tobą, natomiast z zasady Nie kieruje Twoim życiem, nie próbuje tego zrobić. Może Cię nakierować na różne spostrzeżenia, ale też nie może się do końca wypowiadać w formie abstrakcyjnej, w formie ja, więc psycholog zostawia Tobie bardzo dużo do połączenia poprzez strefę Twoich łączenia faktów. Natomiast wizyta u wróżki jest połączeniem wizyty psychologicznej, na pewno, bo ja zawsze mówię, że dobra wróżka to jest dobry psycholog, to jest ktoś, kto Ciebie wysłucha, kto z Tobą będzie chciał przebrnąć przez tematy dla Ciebie ważne, ale jest też połączeniem wizyty u osoby, która widzi więcej, która może wskazać właśnie na Twój potencjał. I kochani, przechodząc już do tych trzech trików, o których Wam wspomniałam, czyli o tych, do tych trzech kroków, które możesz wykonać, żeby w spokoju ducha pójść do wróżki. Słuchajcie, pierwszy krok najważniejszy, to jest Twoja odpowiedzialność. Czyli przychodzisz do wróżki, ale nie zapominaj, że ta osoba nie przejmie odpowiedzialności za Twoje kroki i za Twoje czyny. To nie jest tak, że przychodzimy i zawieszamy naszą odpowiedzialność w próżni, no bo zostawiamy, że, że tak powiem, tą odpowiedzialność, że tak powiem, temu, kiedy wróżba się zmaterializuje. To tak, kochani, nie działa. Przychodzimy odpowiedzialnie, jako świadomi, dorośli ludzie, którzy wiedzą, że chcą porozmawiać na temat swojego życia, którzy mają taką potrzebę, ale jednocześnie wiemy i pozostawiamy tą wiedzę dla nas, że nasze kroki, które podejmiemy, to będą kroki, które są podejmowane w dalszym ciągu odpowiedzialnie, czyli jesteśmy odpowiedzialni za nasze czyny. Nie oddajemy tej odpowiedzialności ani wróżce, ani psychologowi, ale nie oddajemy też tej odpowiedzialności, kochani, woli przeznaczenia, bo przeznaczenie może nas nakierować na jakieś konkretne tory, tak jak już wspomniałam, ale my sami podejmujemy pewne kroki do takiej realizacji. Więc pierwszy krok bardzo ważny to jest właśnie odpowiedzialność za siebie, odpowiedzialność za swoje czyny, odpowiedzialność za e, przyszłość. Jesteś odpowiedzialny za to, jak się czujesz. E, I tutaj na przykład już troszeczkę wchodząc na tematy psychologiczno-terapeutyczne, e, jeżeli masz nerwicę, jeżeli masz depresję, jeżeli zmagasz się na przykład z jakimś takim zaburzeniem psychologicznym, pamiętaj, że Jesteś odpowiedzialny za to, jak reagujesz na pewne sprawy, bo wpływu na innych ludzi, na partnera, na świat, na zdarzenia społeczne, na zdarzenia, na które, że tak powiem, byś pewnie nie wpadł, a które dzieją się w Twoim życiu. Na to realnie nie masz wpływu. Jedyną osobą, na którą masz wpływ i jedyną osobą, która zawsze będzie przy Tobie, jesteś Ty sam, więc jesteś Ty sama, więc e, pamiętaj, że tworzysz odpowiedzialność za swój świat. I oczywiście nikt nie mówi, że dzięki tej wiedzy obudzisz się rano i mając pewne problemy, nagle zaczniesz je witać, witać z radością. Tylko właśnie ta praca nad sobą powoduje, że odpowiedzialnie e, traktujesz siebie. I pamiętaj, że na, najpiękniejsze, co można sobie dać, to jest pełny wymiar świadomości, a jednocześnie spokoju wewnętrznego. Więc to jest pierwszy krok do tego, jak połączyć wolny wybór z wizytą u wróżki. Drugi krok to jest krok, który sobie za-, zanotowałam na czerwono. Przyjmij możliwości. Słuchajcie, o co chodzi z tym przyjmowaniem możliwości? Więc e, jeżeli jesteś u wróżki, jeżeli rozmawiasz z nią, jeżeli myślisz na przykład o zmianie pracy, o zmianie partnera, jeżeli myślisz o jakiejś zmianie w swoim życiu, bo czujesz się przygaszony, czujesz się przygaszona, zmęczona, zmęczony, to taką wizytę u wróżki traktujesz jako e, trochę taki balsam dla siebie. I ta wróżka, jeżeli jest osobą z powołania, powinna dać Tobie możliwości e, i powiedzieć, które kierunki są dla Ciebie właściwe, a które no nie do końca. I wtedy Ty z tą wiedzą, e, z tymi możliwościami, które przyjmujesz, czyli dostajesz pewną wiedzę, następuje wymiana energetyczna, no bo takie spotkanie jest zawsze wymianą energii, czyli bierzesz to, co ta wróżka do Ciebie mówi, czy tam wróżka, jasnowidz, czy numerolog, czy astrolog, i później wracasz do domu i sobie myślisz, no tak, taką mam możliwość, taką mam możliwość, no i jakaś tam rzecz nie do końca fajnie wyszła, ale w sumie nadal chodzi mi to po głowie, ale poprzez tą wiedzę, którą dostajesz, dokonujesz wolnego wyboru. I wcale nie jest tak, że ja Tobie mogę powiedzieć, że coś dla Ciebie nie jest dobre, a Ty nie wrócisz do domu i, i jednak nie stwierdzisz, no dobra, ta Magda mi to powiedziała, ale w sumie ja spróbuję. To też jest w porządku. To nie jest tak, że idziemy do, do, do takiej wróżki i już musimy zrobić tak, jak ona mówi, bo coś będzie źle.
Karty mogą nas przestrzec przed jakimś schematem, który często popełniamy błąd, gdzie często popełniamy błąd schematowy, więc poprzez takie schematyczne błędy. Karty mogą nam powiedzieć: nie idź tędy, pójdź drugą drogą. Natomiast jeżeli wybierzesz swoją drogę, pomimo tej wiedzy, to bądź odważny, bądź odważna i nie załamuj się, bo to też może być dla Ciebie dobre. Karty wskażą lepsze i gorsze rozwiązania, co nie znaczy, że te gorsze może trochę bardziej okrężną drogą, ale też doprowadzą Ciebie do szczęścia. Więc pamiętaj, przyjmuj możliwości. E, najtrudniejsze, co możemy sobie sami wyrządzić, to ograniczenia. I jeżeli tych ograniczeń jest bardzo dużo, to słuchajcie, moi kochani, one wchodzą w schemat. Czyli zaczynamy myśleć schematycznie, zaczynamy myśleć zaprogramowani w danym kierunku. I wiecie, i z czasem bardzo wiele zaczyna nas omijać. Zaczynamy rozmijać się z pewnym e, takim naszym planem duszy, więc przyjmuj możliwości i rozkruszu, rozkru, rozkruszaj ograniczenia. I ostatnią e, rzeczą, która jest bardzo ważna, e, to jest e, przyjmuj siłę swojej sprawczości. E, słuchajcie, bardzo często zapominamy, jak sprawczą moc w sobie mamy. E, zobacz, e, wyobraź sobie, że właśnie przed chwilką e, zjadłeś coś bardzo słonego. E, nie mówię, że zupa była zasłona, bo byłby to zbyt oklepany schemat, jaki nam się w Polsce przyjął, ale wyobraź sobie, że zjadłeś coś bardzo słonego. Zjadłeś na przykład sałatkę warzywną, czy sałatkę grecką, która z natury jest generalnie dosyć, dosyć wytrawna w smaku, ale wyobraź sobie, że ta akurat była mega słona. I zobacz, zaczynasz sobie to wyobrażać i po ilu sekundach zaczynasz odczuwać ten smak. Po bardzo mm, krótkim czasie zaczynasz czuć ten słony smak. Twoje kubki smakowe zaczynają w pewnym sensie pracować na tyle, że Twój umysł naprawdę czuje, e, że zaczynasz się silić tym smakiem. I widzicie, właśnie w tym jest rzecz, że e, to jest ta sprawczość naszego umysłu. I tak samo jak potrafisz sobie wyobrazić, że skonsumowałeś tą sałatkę e, grecką, czy warzywną, czy jarzynową, czy jak zwał, tak zwał, e, i że ma ona smak słony, tak samo możesz zwizualiz- zwizualizować sobie całe multum innych rzeczy. I teraz postaraj się sobie odpowiedzieć na pytanie, jakby to było być szczęśliwym? Jakby to było żyć inaczej? Jakby to było być w innym związku? Jakby to było być zdrowym?
Nawet nie wyobrażasz sobie, jak bardzo Twój mózg zaczyna pracować, gdy zadajesz takie pytania. Są to też w pewnym sensie pytania afirmacyjne, dlatego że przyciągasz to, o czym myślisz i to staje się Twoją afirmacją. Natomiast pamiętaj, że masz bardzo dużą sprawczość, więc wolny wybór jest wolną drogą do sprawczości. I kochani, uważam, że te trzy podpunkty, o których Wam właśnie dzisiaj powiedziałam, czyli odpowiedzialność, przyjmij możliwości i przyjmij siłę swojej sprawczości, to są trzy kroki i trzy triki do tego, żebyś się rozwinął, żebyś się rozwinęła i żebyś potrafił, potrafiła połączyć wizytę ezoteryczną z tak naprawdę z własną wolną wolą. E, zobacz, wszystko na siebie wzajemnie oddziałuje. E, wolna wola wpływa na Twoją sprawczość. Twoja sprawczość wpływa na wolną wolę. Jesteś w symbiozie, jesteś w energii wymiany. Nie można e, próbować wchodzić e, w świat ezoteryczny, jeżeli przyjmujesz, że Twoja wolna wola zostaje przecięta, a ktoś przyjmuje odpowiedzialność za Twoje czyny. Pamiętaj o tym, proszę, przed zapisaniem się do mnie na wizytę, a nawet nie tyle do mnie, co do każdej osoby, która takim światem się zajmuje. Słuchajcie, dzisiaj na tyle, dlatego że e, wydaje mi się to bardzo ważne, co dzisiaj Wam powiedziałam. Zostawiam Ciebie e, z przemyśleniem tego, zostawiam Ciebie z taką ogólną refleksją. E, czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze wrażenia, czekam na Wasze wymiany wiadomości i czekam tutaj na Was. Pamiętaj, ten program jest dla Ciebie. Będę wdzięczna za polecajki, będę wdzięczna za uśmiechy, będę wdzięczna za łapki. Jesteśmy tutaj wspólnie. Tymczasem życzę Tobie, żebyś dziś, jutro, pojutrze i zawsze żył w zgodzie ze sobą, dlatego że żyjąc w zgodzie ze sobą, otwierasz energię do wszechświata. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.